Jakiego skina?
Isaac! Ja już nagrywam!
Aha, dobra.
<laughs> Dobra, wiesz jakiego chcesz. Jak widzicie, jest z nami Isaac.
Tak, siemanko.
I jestem ja. Subujcie Isaaca, a Klimę Gry, bo zmieniła nazwę. No i oczywiście mój. Isaac, chcesz kogoś polecić?
Serio? Ja jeszcze mogę polecieć y, Pukarinkę, która zmieniła chyba z- nazwę na Judytka.
No.
Y, jeszcze mogę po, polecić Gwiazdeczkę i Kaczkę ty. Ej, ale Liska, serio? Klima zmieniła nazwę?
No. A Klimę Gry zrobiła.
To ja sobie to sprawdzę. Ile sobie to sprawdzić?
Tylko weź, żeby ci nie wywaliło po odcinku sobie sprawdź.
Nie, ja sobie to teraz sprawdzę.
Nie, bo ci wywali. Dobra, czekamy.
Nie.
Ogólnie chyba zrobimy cięcie i będziemy czekać na widzów.
Ej, ty no, serio. A klima gry.
No. A ty sobie to na kompie sprawdzasz?
Bo jak mnie nie wywali?
Ty sobie na kompie sprawdzasz?
Co? Nie, na telefonie.
To na kompie? Aha, to dziwne, że ten. E, ja, ja chyba zastopuję. To co na to? Poczekam, aż jakieś aż typy wbiją.
Okej. Okej.
Albo wejdziemy po prostu na czyjś serwer.
Mhm.
Ogólnie wbiliśmy na inny serwer, bo strasznie długo czekaliśmy.
Ym, no.
I właśnie zaczynamy. Mam nadzieję, ogólnie zauważyłam, że czarny kolor to jest mój ulubiony, bo jestem impostorem. Uwaga, uwaga, czy będziemy...
Oh my god!
<laughs> What?
Oh my god, tak na start!
Najlepszy odcinek ever! Piszcie w komentarzach, czy widzieliście u, u jakiegoś youtubera takie rzeczy.
Nie. I to jeszcze na starcie, na starcie.
Na samym starcie dwie osoby.
Powtarzam, na starcie. Jezu, to jest kamera!
Ty, ty, nie ga... Ty na kamerę. Człowieku, pogięło cię? Ty na kamerach zabijasz?
Nie widziałam.
Ja też nie widzę. Zap- nie, zapytam.
Ale my jesteśmy dwie.
To... Na kamerę.
Oni gadają po jakimś dziwnym, po niemiecku, nie no.
On ja.
Yy, Kto by na kamerach?
Najgorszy, dobra, kto był na kamerach? Ja zapytałam. Daj skip.
Daj, skip?
No, skip.
Dobra. Tylko że potem nie było, że my skipnęliśmy, a reszta na nas głosuje.
No, na mnie może.
Bo się zapytałeś.
Na mnie! Ja! Dwie osoby na mnie zagłosowały.
Oh my god, ale się wystraszyłam, serio.
Ja też się wystraszyłam, że na mnie mnie wywalą zaraz na początek. Ja nienawidzę wskakiwać do Wenta. Went to jest najgorszy koszmar świata.
Mhm.
Ja się boję w ogóle wskakiwać do wenta, bo zawsze jak wyskakuję, to ten. Y, ja powiem ci, światło wyłączę. Włączyłam światło.
Ja będę sobie czekać przy tych światłach, aż yy, ktoś przyjdzie, dobra.
No do o, dobra, idę, idę, idę. Ki- Za...
Zabiłam! No, zauważył. Dobra, to teraz na pink, pink, pink.
Dobra. Yy... Pink.
Yellow. A ty w ogóle, ty, trzy osoby na pink.
Pink. <laughs> Cztery.
Cztery.
No, bo ja napisałam dwa razy.
Aha. To się nie liczy.
No właśnie. No dobra. Cztery minuty już trwa. What? <laughs>
Liska, poczekaj chwilę, ja zaraz wracam.
No dobra. Nie! Sorry, kuzynka mi wysłała. Jest! Ty, na ciebie zagłosowali. Żółty z, ró- y, z różowym. Nie, nie no. Ja ogólnie mam pomysł. Tak, no czemu? Dobra. Aha, światła są znowu włączone. Trzy, trzy, cztery,
Już jestem blisko.
Dobra, ogólnie wyrzuci... Dwie osoby wyrzuciły yy, na ciebie zagłosowały.
O nie.
No, ale wyrzucili różowego.
Hu.
Yellow.
Yellow, no.
Yellow.
Albo red, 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 red.
Y, L, O. Na odcinku sobie zobaczysz, co ja zrobiłam przed chwilą.
Dobra. Dobra, yellow, dawaj.
No, dawaj na yellowa, dawaj na żółtego, dawaj na yellowa, <laughs> dawaj. No leś.
Widzowie, ja też zapraszam, czy nie zapraszam, tylko po prostu yy, polecam, żebyście yy, zainstalowali też sobie Discorda.
Jest, wszyscy na żółtego, czerwony zagłosował na ciebie, a na mnie nikt.
Yy, trzeba zabić Reda.
Red? Dobra. I tak wi- Wiktory, spoko.
Jej.
Dobra, może jeszcze jedną rundę zagramy. Bo już pięć minut trwa, nawet sześć.
Może jeszcze dwie?
Nie masz uszu u mnie.
Może...
<laughs>
To ja mam co robić, spoko. Już mam.
No masz. Ile osób?
Napiszę tak.
Nawet tylko osoby wbijają, więc... No, chyba je, jeszcze jedną rundę zagramy.
No.
Słuchajcie, nie wiem, czy Liska się zgodzi, ale chciałabym jeszcze dzisiaj jakiś odcinek nagrać.
Z, e, ty?
No z tobą zresztą. Bo to
No dobra, ale chyba nie będę mogła, by, będę musiała się trochę uczyć.
nie... Aha. Zresztą ja też.
<laughs> Nie wiem, nie wiem, czy dam radę się nauczyć. E, e. Bo tak naprawdę e, rodzice mnie prosili, żeby coś zrobiłam.
Aha.
Oni cały czas tam przed tym telefonem.
Yy, widzowie ogólnie...
Dobra, no czemu nie startujemy, bo wyjdziemy z tego serwa.
Widzowie ogólnie albo jutro, albo dzisiaj Minecrafta.
So, sorry, sorry, chwila, bo e, Isaac mówił, a ja chciałam zastopować, żeby wyjść na inny serwer albo przeczekać, żeby też nie nagrywała i Isaac zaczął mówić o Minecrafcie, więc to powiedz.
Ym, ogólnie yy, dzisiaj albo jutro będzie odcinek z Minecrafta.
Chyba dzisiaj nie będzie, ale powinien być też ze mną, bo mam Minecrafta.
No.
W, je- w jednym odcinku to mówiłam. Oczywiście subujcie z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić ani jednego filmu. Ja stopuję i widzimy się za chwilę już.
Yy, widzowie, ja już muszę lecieć. Widzowie!
Pa! Ogólnie to Isaac się rozłączył, bo musiał kończyć. Więc ja też będę kończyć. No, krótki film, jedna rundka. No dobra, jeszcze jedna. Mam nadzieję, że ben, uda nam się. No, jedna runda z Isaaciem. Nawet spoko. No, mówiłam, że czarny kolor mi daje szczęście. Zaraz sobie włączymy światło. No, czemu też... O, pięknie, światełko się włączyło. Kilnęliśmy typka. Idziemy teraz sobie do elektryka. I kilniemy sobie drugą osobę. Dobra. Nie, nie wiem, aha. Dobra. To... Dobra, aha, to jest impostor. Lecimy, dobra, w, ka w kafeterii jest dużo. No sorry, w, w kafeterii jest jedno, aha. Kill. Dobra. Siema. On zobaczył te ciała.
Ogólnie nie, w, nie wchodziłam na kamerach, ponieważ wiedziałam, że ten... Mm, ten. Nie chciałam kilnąć, bo jeszcze się okazało, że ten. Mm. Hmm. Dobra, nie... Na Steve'a zagłosuję. Zobaczmy, ile jeszcze osób. Dwóch chyba. Jeszcze dwóch. Dobra. No niech oni głosują. Ten głosuje tym bardziej. O dobra. To zostało tylko chyba jeden typ do zabicia. Albo dwóch. Dobra. To dobra. Le lecimy. Włączamy prąd. Kilamy. Leć, lecimy, żeby jakoś nam się to naładowało. Ogólnie nie reportuję. Się domyślam, że to ja. Aha, impostor niby udaje, że robi światła. Lecimy do admina. Albo tak poszukamy typów. Jest tu. Jeden na kamerach. Jest. Dobra. Chyba będziemy kończyć tą rundkę. No i ten odcinek. Więc pa pa pa. Pa widzowie.